Witam, ostatnia część z wyjazdu do Lublina. Zapraszam.
Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from
Dobra, siema, wyjazd dzień drugi. Właśnie idę do Lidla, czy do Biedronki na zakupy. Jak wrócę, robię owsiankę i lecimy na śniadanie. Na razie.
We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain.
Idziemy do Biedronki. Kupiłem już. Wszystko mam. Idę do hotelu. Znaczy idę do pokoju. Wyciągniemy karty. Okej, jesteśmy. I tu położę. Zaraz wam pokażę, co kupiłem. Kupiłem mega wodę Murzyna. Papryczki chili do kurczaka z ryżem. Boróweczki do owsianki i szparagi do kurczaka z ryżem. I to tyle. Więc najpierw zrobimy kurczaka z ryżem. Ile tu jest tych szparagów? 250, no na pół. Jeszcze przydałoby się je umyć, nie? Fajnie by było. Dobra, to widzimy się, jak je umyję. Dobra, szparagi umyte. Tutaj widać. Wagę mam już położoną tutaj, jak widzicie. Rozdzielmy porówno szparagi.
On a new adventure. You'll find me dancing on my own, nowhere to be, nowhere to go. In the rhythm, I don't think of you. Don't call me up when you're feeling blue. You'll find me dancing on my own, nowhere to be, nowhere to go.
Jeszcze papryczkę chili. Nie wiem, czy nie przesadziłem, że wziąłem dwie. Takie o.
I will surrender on a new adventure. I will surrender. Let me go on a new adventure.
Dobra, tak to się prezentuje dzisiaj. Idę to umyć, wyrzucić i robię owsiankę. Idę na śniadanie. Zabieram się za zrobienie płatków owsianych i może wam nagram, jak to robię. Będzie potrzebny nam czajnik, woda, płatki owsiane i dodatki. I to w sumie tyle.
New kinds of highs, we're just wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've
Dobra, czajnik podłączony, idziemy po wodę. Zagotujmy wodę. Tu też przesypmy owsiane. 40 gramów dzisiaj wypada. Ok, mamy 40. W 200 gramach wody chyba będzie git, tak mi się wydaje. Albo 200, nawet więcej. 220, 230, coś takiego. Jeszcze nie wiem. Zobaczę. Woda się jeszcze gotuje. Tutaj mamy białko. Zostanie użyte do tego. Masło z migdałów 100% niby. Oby tak było. Niby w składzie jest 100%. Ale wali szwindlem tak te opakowanie tak jakoś. Mini łyżeczka. I do tego jeszcze borówy. Więc borówki, masło, białko owsiane. To będzie moje śniadanie. I suplementacja oczywiście bez zmian. Dwie kapsułki omegi na rano. Dobra, gotuje się woda. Ok. Bierzemy. Sterowane jest. Dobra, teraz zalewamy.
Dobra, 220 będzie chyba git, nawet za dużo. Trzeba to przemieszczać jakoś jeszcze. Żeby to nie było takie pływające jak zupa. Bo ja podziękuję wtedy. Dobra, przykrywamy. Wyłączymy wagę. Zamykamy. I czekamy 5 minut. Otwieramy po 5 minutach. Proszę, żeby nie była woda. Okej. Okej, jest taka konsystencja, nawet bym powiedział, że trochę za mokra, ale nie jest zła. Dobra, dodaję białko, borówki, masło migdałowe i pokażę wam, jak to będzie wyglądało już zrobione. Odliczone borówki, 50 gramów, pokrojone na pół. Dodajemy. A do jedzenia oglądam jeszcze stary WK. Jak coś. Dobra, czas otworzyć masło migdałowe. Pierwszy raz w życiu będę jadł masło migdałowe. Dodam je i widzimy się zaraz. Mamy gotowy posiłek. Nie wygląda to zbyt apetycznie, ale nie zależy mi na, żeby wyglądało apetycznie. Po prostu ma mieć makro. One już tutaj wsypałem przed treningówkę, teraz kreatyna i beta-alanina jeszcze. No jest git, 5 gramów. Beta-alanina. Tarujemy. Ok, 3 gramy. Idealnie zostanie na jutro kreatyny i beta-alaniny. Jeszcze przed treningówkę mamy jedną. Bałem się już. Wszystko uszykowane, ładnie posprzątane. Stół czyściutki, wszystko ładnie, pięknie. I idę na śniadanie. Dojadłem te dwa jajka na śniadaniu i jest git. Wszystko zjedzone, robione. Można iść. Co można? Mogę zobaczyć, jak to wygląda z dojazdem do hotelu albo dojściem do hotelu i kiedy mam zameldowanie w hotelu następnym. Lecimy na kurs. Zajebiście. Dobra, update, już jestem w 100% spakowany, już nawet nie ma niczego na stole, na łóżku.
O, światło nie oddaje. Dobra. Już wiem, co będę robił. Idę do hotelu zameldować się. Zjem posiłek. Zaczniemy kurs. I po kursie idę zwiedzać. A jutro jeszcze z rana spróbuję też pozwiedzać, żeby mieć odhaczony Lublin, bo chcę pozwiedzać trochę, jak będę jeździł na te kursy, nie?
Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me. Now you're everywhere I see. Set me free, let me fly. Let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go on a new adventure. On a new adventure.
Hotel Agit. Jesteśmy na miejscu.
On a new adventure. On a new adventure. Let me go, it's my time. Watch me build another life. Find another space, explore the world and find my place. Hope you find some peace of mind. Hope the night.
Dobra, idziemy do pokoju 207. Tu jest 207, hotel Agit. Otworzyło się? Otworzyło się. A jest czajnik, żeby zrobić rano <laughs> owsiankę. Ale szafa duża. Ciekawe, czy jest lodówka. Chyba nie ma, nie? Chociaż... Nie, lodówki niestety nie ma. No ale taki sobie pokój wybrałem. Jak wygląda? Okej, trzeba włożyć kartę. Już wkładam kartę. Jestem po kursie z Karolem. Po kursie Karola. O, tak. Było zajebiście. Było zajebiście. A, no nie wiem, nie da się tego opisać słowami. Było naprawdę... Ty, woda się odpaliła. Było naprawdę, kurwa, zajebiście.
Let me go. It's a new adventure.
Mały pokój, ale łóżko duże. I czego więcej potrzebujesz? Idę do Lidla po posiłek potreningowy, czyli wafle. O 20 jest kolacja z Karolem. I tam zjem jeszcze ostatni posiłek na tej kolacji, też wafle, wezmę ze sobą. Dobra, pojemniki już umyte i nie wiem, czy dużo będę nagrywał, no bo kończy mi się pamięć w telefonie.
Let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go on a new adventure.
Tyle z tego pięknego, że kurwa przeszedłem chyba przez wejście. Nie muszę iść naokoło. Tam też jest kurwa zamknięte. Ja pierdolę. Ale magika. Ale magika stąd. Murale. <clears throat> Podobno to jest miejsce warte odwiedzenia, więc tutaj przyszedłem. Chciałem wejść do parku, ale wejście jest gdzieś tam, a ja tam byłem i było kurwa zamknięte, a ludzie są w środku normalnie. Piękna pogoda, co nie? Idealnie, żeby sobie pochodzić po parku. 40. wejście zamknięte. Lecimy kurwa szukać następnego. Chuj, że już przeszliśmy prawie cały park dookoła i nic nie widzieliśmy. Murali ciąg dalszy. Lecimy kurwa dalej. Dobra, rezygnuję jednak dzisiaj ze zwiedzania, bo mam mało baterii w telefonie i po prostu nie miałbym jak załatwić Bolta i dojazd do hotelu, więc po prostu wracam teraz. Idę wpierdalać wafle. Chociaż w hotelu kurwa odpocznę, pójdę na te spa czy jacuzzi. Ale no szkoda, wielka szkoda. Bo ładnie tu jest, widziałem.
On a new adventure.
Dobra, wstałem, ogarnąłem się. Zabieram się za robienie śniadania. Mutacja nadchodzi.
Więc robię to co wczoraj, owsiane, zalewam wrzątkiem, białko, borówki i masło migdałowe. Dzisiaj wracamy do domu. Jakoś późno będę. O 2 rano chyba w poniedziałek. Jest dzisiaj niedziela. Więc nieźle, nie? Próba druga wejścia do parku i chyba dzisiaj mi się uda, bo mam naładowany telefon. Jestem w tym miejscu co wczoraj. Kończyłem. Więc jestem bardzo blisko wejścia. I jest ładna pogoda, więc jedyny minus to, że mam tylko godzinę, bo za półtorej godziny jakoś mam kurs. Więc Lublin, wrócę do was, bo nie widziałem nawet starówki miasta, więc trochę słabo, no ale wrócę tu silniejszy. Nie wiem, tylko mi ten hotel przypomina hotel z Flintstonów. Pojebane. Nie wiem czemu, ale tak wygląda. Po prostu z tego kamienia jest. Tu jest park. Zaraz do niego wchodzimy na chwilę.
On a new adventure.
Dobra, jestem rozjebany po tej sytuacji. Już jechałem pociągiem do Poznania Głównego przez Warszawę Zachodnią, Wschodnią, sorry. I wywalili mnie, bo nie było miejsca. I chyba nocuję we Warszawie, bo jakbym miał czekać na ten pociąg, to bym dopiero był o 7 rano w domu. Jeszcze by były w międzyczasie 4 przesiadki i cały wyjazd by trwał 12 godzin chyba. Więc bardziej mi się opłaca iść spać gdzieś czy coś. Nie wiem, nie umiem wam tego wytłumaczyć, bo jestem rozjebany aktualnie. Jak w jakimś filmie się czuję, kurwa. Dobra, jeszcze raz. Ochłonąłem trochę. Nie mogłem kupić na początku biletu z Lublina Zachodniego do Poznania Głównego z przesiadką jedną w Warszawie. Więc wsiadłem. Zapytałem się, czy można kupić bilet. Dostałem odpowiedź, że nie, ponieważ jest to pociąg z rezerwacjami i wszystkie miejsca są już zajęte. Ale balon, patrzcie, jest. <laughs> Yo! Balon. No i dobra, i wywalili mnie na następnej stacji. W sensie wywalili, no. Powiedzieli, żebym wyszedł sobie po prostu na następnej. Więc chyba jadę do Warszawy. W Warszawie się prześpię, a z Warszawy pojadę po prostu prosto na Poznań Główny. I na peronie, na dworcu wlatuje posiłeczek. Już zjadłem jogurt proteinowy, czy tam pudding. Wlatują wafle. Do tego masło orzechowe na oko, na łyżeczki, bo nie będę tu wyciągał wagi, bo mam w walizce.
It's a new adventure.
On a new adventure. Let me go.
Jestem aktualnie w hotelu w Warszawie. Robię śniadanie. Idę na zakupy, na peron i jadę do Poznania. Ale jestem zarośnięty. I z Poznania już do domu. Więc będę się meldował.
We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my
Drugi posiłek to są to lody proteinowe. Do tego dziczek. Jestem w Złotych i czekam na pociąg. Pociąg na Warszawie Centralnej do Poznania. Dobra, jestem w pociągu z Warszawy do Poznania w końcu i zaraz wyruszę za jakieś 17-15 minut. I w końcu do domu, do moich kotów kochanych, do mojej rutyny i jedzenia. Znaczy makro nie odpuszczałem, ale no inne produkty wchodziły jak wafle, jakieś tam jogurty proteinowe. Pierwszy raz w ogóle jadłem te proteinowe jogurty i to smakuje zajebiście. Nie wiedziałem, że to tak smakuje, jak można oszukiwać, jak można nie trzymać diety w tych czasach, nie rozumiem. Dobra, widzimy się w Poznaniu albo w moim mieście. Nara. Następny posiłek, posiłek trzeci. Połowa paczki wafli, czyli 60 gramów wafli i 20 gramów pasty z migdałów. Już jestem w Poznaniu Głównym, jedziemy do Rogoźna.
The world and find my place. Hope you find some peace of mind. Hope the night
Trzeci posiłek. Wafle z masłem.
Let me go. There's no doubt. Gotta get out of this.
Jesteśmy w Rogoźnie.